Elo, elo, nowy vlog. Trochę chce mi się już spać, a przed chwilą miałam taki jakiś wystrzał energii, ale już, już się uspokoiłam. Mm, no, co mogę powiedzieć? Jutro będzie ciekawiej. Dzisiaj był mega spokojny dzień. Posprzątałam sobie, otworzyłam jakieś paczki. Mogę wam pokazać w sumie. No. Tutaj mamy coś takiego. To mega pięknie pachnie. Ja już miałam też wcześniej mgiełki, jakby o tym samym zapachu i no były cudowne i to tak samo pięknie pachnie. Takie słodkie, różowe. Oj. No mega słodkie. Wszystko jest różowe i, to, i po prostu uwielbiam różowy. I mój nowy królik. Przepraszam, że jest takie światło, ale po prostu jakoś lubię tak. Lubię, lubię, lubię ten klimat. Godzina jest taka, czyli jeszcze niewystarczająco późno, żeby iść spać. Także ja z moim królikiem będę chillować teraz bombkę i pewnie się odezwę jutro. Dobra, inaczej. Kur, zapiał. Sigma. Jesteśmy na religii. Julka, dzisiaj Julka przyszła w dresie. Tak. Smash. Lenka, tak, Lenka ma różowe włosy. Lenka, pokaż. Pokaż z tyłu. Mm, smash. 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 Uuu. Idziemy. Wystawa, wystawa. Uniwersytet Jagielloński, wystawa. Lemur. Mały lemur. Wydra. Wiewiór. Pingwin. Lena. Tu Paulinka stoi przed depotem. Tu już wychodzimy, już koniec, koniec. Mieliśmy jakieś pięć minut. No nie wiem, czy ładny widok. Ocencie sami. Paulina mówi, że ładny. Siadamy na Lenę. O!
Kocha przyrodę, zwierzęta i zgadywanie ptaków po śpiewie. Zachwyca ją sama droga, a Roland jej cel.
Na W F-ie mi odpadł palec. Cały palec.
O! Słyszysz?
Wygląda jak kochana.
Ja to Słyszysz?
Widać
To posłuchaj, jak pięknie.
Patrzcie, mogę wam odwinąć. Uwaga, drastyczny obraz. O kurczę. Patrzcie, on się tu wygina. Nie, gdzie on się... Tak, tutaj.
Krysia, znalazłem fajną drogę na skróty.
Widzicie to?
Chodź, zaprowadzę.
Widać to? No i tak mam tu do, do całego. To się tu tylko trzyma.
Tam nie wolno, tylko wytyczone szlaki. Każdy przewodnik ci powie. Potwierdzam, w parku poruszać się można wyłącznie po przystosowanych do tego trasach.
Trochę ten vlog jest taki jakiś roztrzepany, ale wychodzę z Zosią za chwilę i może wtedy się coś ciekawego wydarzy. Ja bardzo w to wierzę, z Zosią się nie widziałam mega długo i pewnie będziemy tylko gadać i siedzieć na jakiejś ławce, czyli norma. Może pójdziemy do parku, bo takie są atrakcje w naszym mieście. Więc pewnie tak to będzie wyglądać, ale może chociaż Zosia się tutaj przywita, powie coś mądrego. dziewiętnasta trzydzieści dwa, czyli to jest czas, żeby wyjść za takie piętnaście minut. Za piętnaście minut wyjdę. A jeszcze muszę wziąć torebkę i się ubrać i w ogóle bla bla bla. Mam też nowego case'a. Bardzo podobny do poprzedniego. Taki był wcześniej, ten jest taki sam, tylko ma taką kokardkę, ale jest całkiem słodki. Moja nowa flaga. Takie coś mam teraz z Health Labs do ust. Mega spoko, to jest taki olejek. Ja go lubię dawać rano i na noc, ale teraz też sobie go dam. To z tego, że jest dziewiętnasta. Mm, trochę pominiemy rutynę i dzisiaj sobie go dam y, teraz też. Żeby mieć y, takie fresh usta, fresh usta. I pocałuję Zosię. Taki olejek i jest też mój kod piecuch dziesięć, więc polecam, polecam, żeby mieć fresh usta.
Dobra, wychodzę, wychodzę, wychodzę.
Hejka kochani, czekamy na autobus i wypiłyśmy sobie takie coś dzisiaj.
A ja miałam taki niebieski.
Paula miała mango, a ja mam, a ja mam pan, jak to się nazywa?
Niebieski, ale nie ma go.
Punch.
Ja właśnie nie wiem.
Czekaj. <gasps> Nasz autobus, kochani.
O, o, dobrze, idziemy.
Musimy lecieć.
Ej, jeszcze aut, aut.
A właśnie, mam taką sukienkę, ale w tej kurtce po prostu wszystko z, z czapy jest.
<laughs> Ja nie wiem, gdzie mam. Godzina jest teraz jedenasta. Ja byłam na korepetycjach chyba o siódmej albo jakoś około ósmej. I co teraz będziemy robić? Idziemy na spacer. Właśnie wypiłam sobie kawę, także, także spoko. Jestem w trakcie włażenia na jakąś górę i byłoby wszystko w porządku, gdyby nie te buty i to, że nie wzięłam żadnej wody, a to chyba nie jest do końca normalny pomysł, patrząc na to, jaka jest pogoda, ale przynajmniej jest ładnie. Dobra, jest sukces. Jesteśmy na huśtawce. Ale szczerze, o wiele ciekawsze było chyba włażenie tutaj niż y, samo jakby siedzenie teraz na tej huśtawce. W sensie jest mega fajnie. I na pewno wrócę tutaj jeszcze dużo razy, bo naprawdę no przyjemnie, przyjemnie. Um, wzięłam książkę, ale nie mam ochoty nawet czytać, więc po prostu tak, um, tak, wiszę tutaj. Okej, ktoś idzie. Ktoś idzie. Czekajcie, spróbuję namierzyć. No nie, no nie. Się... Dobra, ktoś idzie, no. A co oni chcą mnie zabić? Nie, ja nie odpuszczę wam. Nie odpuszczę wam tej huśtawki, bo czekałam na nią chyba z pół godziny. Nie, nie, więcej. Idziemy z Zosią właśnie tutaj, bo czekamy na autobus. Tam pan sobie nagrywa coś. No jakiegoś... No nie wiem, co nagrywa, ale śpiewa jakieś chyba hiszpańskie piosenki, ale mega dobrze jest ubrany. Nie będę zbliżać, dam mu spokój.
Fajne ma spodnie.
Mega, mega dobrze ubrany, naprawdę. Zosia szuka pieniędzy.
Szko- tak, jak zawsze.
No i co? Tak to tu wygląda.
Jest mega zimno.
Naprawdę, a jest... Jaki jest dzień?
A pokaż, pokazywałaś paznokcie?
Ale tu... Czy tu będzie widać coś? Widać, że świecą się.
Fajne są.
Ale tu, tu jest inny kolor w ogóle.
Widzicie to?
Ło.
No nie widać.
Bo tak się błyszczą, że się nie chcą wyostrzyć, a patrzcie, ja nie mam tego.
<clears throat> A pokaż swoje właśnie. A twoje, no właśnie nie pokazywałyśmy chyba. No smash.
A w drugiej ręce, pokazałam drugą rękę, a w drugiej ręce też miałam.
<laughs> Możesz pokazać, co masz w torebce, ale nie wiem, czy zdążymy.
Chyba nic nowego. O, mam takie perfumy. Ten mi kupił. Ale pachną niby ananasem albo bananem i ananasa wcale tam nie czuć.
Smash.
Ale ładnie pachną.
Smash.
Fajne są, kochani. No.
Masz case'a nowego na słuchawki.
Co?
Chyba go nie widziałam.
Ale gdzie?
No tam. Ze słuchawkami.
W kokardki.
Ej, a to błyszczące tam?
To? To?
Nie, właśnie ten portfel. Czy co to?
To? A to było do torebki, to było do torebki, to było do torebki.
A, bo to jest od tego! Ej, a ja tego dawno tego nie widziałam. Która jest godzina? Czekaj. Dobra, no, to musimy iść, musimy iść.
O, dobra, mam cztery minuty.
Ale to na luzie, na luzie. No, także tak to wygląda. Byliśmy na jakimś coś tam, dni żywca, d- ognie.
Ogni. Znaczy ogni.
Jutro będzie kolejny dzień i jutro będzie chyba inaczej zupełnie, bo jakieś coś tam. No, no, spoko. Spoko. Elo, jest poniedziałek, szesnastego czerwca, trzynasta zero dwa. Chciałam wam tylko powiedzieć, że zdałam chyba, zdałam chyba tą klasę. Wszystkie moje sposoby, które wam mówiłam, zadziałały. Powiem wam, że naprawdę gładko poszło, bez żadnych większych problemów, po prostu... Nie, nawet nie musiałam jakoś bardzo, wiecie... No, poprawiłam parę rzeczy, nie jakoś dużo i zdałam. Po prostu, mm, co tutaj pomogło? Chyba to, że chodziłam do tej szkoły. Nie, w sumie nie chodziłam. Dobra, nie będę nawet kłamać. Po prostu e, pokażę wam, pokażę wam, pokażę wam, jak wygląda moja frekwencja. Na przykład tutaj. Byłam sobie na trzy lekcje i tak wygląda większość dni. O tutaj na przykład w ogóle mnie nie było. Ale to już usprawiedliwione. Środa. O, w środę. To jest chyba kłamstwo, bo na pewno nie było mnie na wszystkich lekcjach w środę. Na pewno mnie nie było na wszystkich lekcjach, więc fajnie, że ktoś jeszcze tutaj oszukuje i pomaga mi... Um, <laughs> pomaga mi jakoś zdać. Tutaj mam teraz moją kawę. Fajnie. To wam jeszcze mogę pokazać, bo dostałam wczoraj paczkę i takie rzeczy były. I jeszcze, jeszcze coś tu było. Aha, były do włosów um, rzeczy. Tam była maska, odżywka i szampon. Trycho szampon, czy jakoś tak. Um, ale to już sobie wczoraj używałam, więc tego tu nie ma.
No i co, co my tu mamy? Maślan sodu. Już miałam wcześniej, jak widać. I teraz dostałam dwa. Bo to działa, to działa i ja chcę, chcę używać dalej, więc tak. To też już miałam i też super. Tego jeszcze mam dużo, bo to jakby biorę tylko raz dziennie. Nie brałam kolejnego na razie. Akne krem, on jest bardzo w porządku. I z nowych rzeczy to wzięłam właśnie te do włosów rzeczy i S P F, bo nie miałam dobrego, w sensie raz miałam jakiś, który był bardzo w porządku, ale nie lubiłam go używać pod makijaż, bo od razu miałam taką jakąś tą twarz, nie wiem, coś tam było nie tak, więc ym, mam teraz taki i już dzisiaj go używałam i wydaje mi się, że naprawdę super pod makijaż, mega fajnie, bo też on nie jest taki, wiecie, taki, taki ble. Nie wiem, jak to słowami opisać, po prostu wiecie, o co mi chodzi, co nie, jak ktoś używa, to wie, o co mi chodzi, że on fajnie po prostu wygląda pod makijażem, że jakby nie widać, że on tam jest. Mam nadzieję, że się rozumiemy, okej? I tu mam jeszcze to, szwaganda. I mam nadzieję, że będę spokojna, bo to tak jakoś ma, wiecie, tak jak tutaj pani jest. Tak wyciszać i y, trochę będę bardziej może bez emocji. Tych gorszych. W sensie ja często jestem bez emocji, ale, ale chciałabym być bardziej. Znaczy bardziej spokojna, o to mi chodzi. Bo niektóre emocje są... Nie no, wszystkie emocje są w porządku, ale... Ale czasem bym chciała się uspokoić. Dobra, to tyle. Takie chomiki. To wszystko. Pa!